Są takie noce, kiedy cisza krzyczy tak głośno, że wydaje się niemożliwe, by odpocząć. Ciało co prawda się kładzie, ale dusza pozostaje czuwająca, przeżywając na nowo ból, wspomnienia, niewypowiedziane słowa, straty, które wciąż nie zostały pokonane. Może dzisiaj jest właśnie taką nocą, taką, w której próbujesz być silny, ale w środku jesteś rozbity. Ludzie mogą myśleć, że wszystko u ciebie w porządku, ale tylko ty i Bóg wiecie, jaki ciężar nosisz. A jeśli ta cicha rana coś zrobiła, to właśnie odebrała ci pokój. Przychodzi o świcie, kiedy wszyscy śpią. Ściska klatkę piersiową, przyspiesza myśli, odbiera sen. I to właśnie w takim momencie, gdy wszystko wewnątrz zdaje się rozpadać, modlitwa wieczorna staje się czymś więcej niż nawykiem. Staje się ratunkiem, ucieczką, wołaniem duszy, która pragnie tylko jednego – ulgi. Słowo Boże w Psalmie trzydziestym czwartym, werset osiemnastym mówi, że Pan jest blisko tych, których serce jest złamane. I to nie jest poetyckie zdanie. To duchowa prawda. Bóg nie oddala się od bólu, przeciwnie, On się zbliża. Widzi to, czego nikt inny nie widzi. Słyszy to, czego nie jesteś w stanie wypowiedzieć. I właśnie w tej modlitwie wieczornej chce dotknąć tej części twojego serca, która wciąż jest zraniona, zmęczona i zapomniana. Nie ma znaczenia, ile bezsennych nocy już przeżyłeś. Bóg nie jest ograniczony przez czas. On działa teraz. Działa w modlitwie. Bezsenność może być skutkiem duszy, która zbyt długo walczy sama. Może jesteś zmęczony byciem silnym, może masz już dość udawania uśmiechu, gdy wewnątrz płaczesz, ale teraz nadszedł czas, by uciszyć świat na zewnątrz, by zamknąć oczy i otworzyć serce, bo Bóg nie uzdrawia tego, co udajemy, że jest w porządku. On uzdrawia to, co oddajemy Mu w modlitwie. Modlitwa wieczorna to miejsce, gdzie ukryte bóle znajdują schronienie. To tam zmęczona dusza odnajduje odpoczynek w Bogu. Gdy się modlisz, nawet bez pięknych słów, nawet z głosem pełnym wzruszenia, coś zaczyna się zmieniać. Nie na zewnątrz, ale wewnątrz, jakby Bóg oddychał razem z tobą, jakby w głębi twego ducha mówił: jestem tutaj, nigdy cię nie opuściłem. A może twój największy ból dziś to nie jedno konkretne wydarzenie, lecz nie nagromadzenie frustracji, niespełnionych oczekiwań, modlitw, które zdają się nie mieć odpowiedzi, ale musisz wiedzieć, że Bóg nie zapomniał o żadnej twojej łzie. Ani jednej. Każdy cichy płacz to wołanie, które wznosi się ku niebu. A On, jak mówi Psalm sto czterdziesty siódmy, werset trzeci, uzdrawia złamanych na duchu i opatruje ich rany.
Problem w tym, że zmęczone serce traci wiarę. Zraniona dusza zamyka się. I dlatego ta modlitwa to nie tylko słowa, to wstawiennictwo, wołanie pełne wiary za każdą osobę, która tej nocy leży, ale nie odpoczywa. Za ciebie, który walczysz z myślami, z wspomnieniami, które nie chcą odejść. Ta modlitwa jest dla ciebie, który próbowałeś już wszystkiego, a mimo to wciąż czujesz pustkę. I nie, nie jesteś tutaj przypadkiem. Jesteś tu, bo wszystko ma swój czas. I może właśnie dziś, w tej chwili, Bóg otwiera nowy etap w twojej emocjonalnej historii. Etap uzdrowienia, etap wewnętrznego wyzwolenia. Ale wszystko zaczyna się wtedy, gdy pozwalasz sobie na prawdziwą modlitwę, gdy przestajesz próbować wszystkiego sam i po prostu się poddajesz. Obecność Boga to nie teoria, to rzeczywistość. A gdy ją zapraszasz, gdy modlitwa staje się szczera, nawet otoczenie się zmienia. Jakby cały pokój został wypełniony pokojem, którego nie da się wyjaśnić. Pokojem, który cię otula, okrywa i przypomina, że nie jesteś sam. Bóg jest tutaj, zawsze był i jest gotowy zacząć uzdrawiać to, co w tobie boli. I właśnie dlatego teraz będziemy się modlić. W komentarzach poniżej zostaw swoją prośbę modlitewną w konkretnej intencji lub za osobę, którą kochasz. Jeśli wolisz, po prostu napisz: módl się za mnie. Będziemy wstawiać się za Tobą z miłością, jak prawdziwa wspólnota wiary. Bo gdy modlimy się razem, niebo się otwiera, pokój zstępuje, a cuda zaczynają się dziać. Zanim oddamy wszystko w ręce Boga, sprawdź, czy już zasubskrybowałeś nasz kanał. Panie, w tej chwili, gdy wszystko milknie, gdy dom wydaje się spokojny, ale dusza jest niespokojna, staję w Twojej obecności. Jestem tutaj, aby wstawiać się za każdą osobą, która słucha tej modlitwy wieczornej, za każde serce niosące ból, którego nikt inny nie dostrzega. Boże, Ty głęboko znasz to, co dzieje się w tym zmęczonym umyśle, w tej przygnębionej duszy, w tym sercu, które zbyt długo próbowało być silne. Ty wiesz, Panie, że ta osoba nie jest tylko fizycznie zmęczona, ale jest przeciążona emocjonalnie. Nie potrafi zasnąć, bo rany przeszłości pozostają otwarte. Próbuje iść naprzód, ale jakby coś ciągle ciągnęło ją wstecz. Może to uraza, która nigdy się nie zagoiła, rozczarowanie, które pozostawiło głębokie ślady, albo po prostu nagromadzony ciężar wszystkiego, co poszło nie tak. Ale teraz, Ojcze, wołam o Twój przywracający dotyk. Wołam, aby Twój święty Duch otoczył to życie pokojem. Twoje słowo mówi, że Pan jest blisko tych, których serce jest złamane. I dokładnie tak czuje się ta osoba. Złamana, rozbita wewnętrznie, ale wciąż mająca dość wiary, by wysłuchać tej modlitwy. Wciąż z nadzieją, że Pan może uczynić coś nowego.
Boże, odwiedź teraz to serce. Odwiedź je ze swoim pocieszeniem, ze swoją miłością, ze swoją obecnością, która ucisza burzę. Ty jesteś Bogiem, który zamienia łzy w siłę, który bierze to, co zniszczone i odbudowuje z łaską. Dlatego modlę się o uzdrowienie emocjonalne, modlę się o głębokie odnowienie wewnętrzne, tam, gdzie nikt inny nie może dotrzeć. Ojcze, uspokój myśli tej osoby, wiele z nich to myśli winy, strachu, bezsilności. Wiele to głosy przeszłości, raniące słowa, postawy, które pozostawiły blizny. Ale Twój głos, Panie, jest inny. Twój głos niesie życie. Twój głos niesie nadzieję. Niech tej nocy ta osoba usłyszy Twój głos mówiący: jestem z Tobą, nigdy Cię nie opuściłem. Ile razy próbowała uśmiechnąć się w ciągu dnia, ale kładąc głowę na poduszce została pokonana przez ból? Ile razy pragnęła po prostu zniknąć, nie z tchórzostwa, ale z emocjonalnego wyczerpania. A jednak wciąż tu jest. Nacisnęła play tego filmu, bo w głębi wierzy, że Pan może coś zmienić. A ta wiara, choćby była mała, jest potężna. Jak mówi Twoje słowo, jeśli mamy wiarę jak ziarnko gorczycy, możemy przenosić góry. Więc, Panie, z tą wiarą wołam, przesuń górę smutku, górę lęku, górę samotności. Niech ta modlitwa wieczorna będzie początkiem nowego etapu. Niech będzie początkiem uzdrowienia, wewnętrznego wyzwolenia, odbudowy tożsamości w Chrystusie. Niech ta osoba wie, że nie jest tym, co powiedzieli o niej inni. Jest tym, kim Pan mówi, że jest. Ukochanym, wybranym, strzeżonym dzieckiem, cennym synem, cenną córką. Boże, dotknij teraz także rozchwianych emocji. Tak często ta dusza czuje się zagubiona, nie wiedząc, czy zmierza we właściwym kierunku. Jest ciągły niepokój, nieustanny lęk, który odbiera pokój. Dlatego proszę Cię, przynieś jasność, przynieś porządek do wewnętrznego chaosu. Niech Twoje światło zaświeci tam, gdzie dziś jest tylko ciemność. Niech Twój duch przemówi do serca tej osoby, mówiąc, że nic z tego, co przeżyła, nie było na próżno. Panie, odwiedź teraz wspomnienia. Są takie, które wciąż bolą, które nadal ranią. Może to strata, odrzucenie, porzucenie, może została zdradzona, zapomniana, zignorowana, ale Pan nigdy jej nie opuścił. Pan zawsze był obecny, nawet w chwilach, gdy myślała, że jest sama. I dziś, Ojcze, modlę się, by Pan przemienił te wspomnienia w świadectwa przezwyciężenia.
Niech każdy przeżyty ból stanie się fundamentem pod coś nowego i uzdrawiającego. Modlę się też o wyzwolenie. Wyzwolenie od lęku, który toczy wnętrze. Wyzwolenie od powracających myśli, od bezimiennych strachów, od winy, która więzi. Niech Twoja moc, która łamie łańcuchy, zstąpi teraz na ten umysł. Niech ta osoba poczuje ulgę, niech oddycha lżej i niech poczuje, że może odpocząć, bo Pan troszczy się o wszystko. Ojcze, odnów teraz wiarę tego życia. Może nie ma już sił nawet prosić, ale Pan słyszy nawet ciszę, słyszy stłumiony płacz w poduszkę, słyszy westchnienie kogoś, kto już nie daje rady. Dlatego nawet bez słów ta modlitwa wznosi się do Twojego tronu. Niech będzie jak miła woń, jak czyste wołanie duszy, która pragnie tylko pokoju, pragnie tylko spokojnie zasnąć, wiedząc, że Pan ma wszystko pod kontrolą. Dotknij też, Panie, relacji tej osoby. Ile bólu emocjonalnego wynika z zerwanych więzi, ostrych słów, rozstań, zerwanych połączeń? Niech Pan przyniesie pojednanie tam, gdzie to możliwe, uzdrowienie tam, gdzie jest uraza. Niech domy zostaną odnowione. Niech rodziny doświadczą Twojego dotyku miłości, jedności i przebaczenia. A jeśli jest to cykl, który trzeba zamknąć, niech ta osoba zazna pokoju, by zaakceptować to, czego nie może kontrolować, i wiary, by zaufać nowemu początkowi. Wołam też o odpoczynek. Nie tylko fizyczny odpoczynek ciała, ale odpoczynek duszy. Niech ta osoba zaśnie dziś tak, jak dawno nie potrafiła. Niech głęboki pokój wypełni każdą cząstkę jej istnienia. Niech myśli zwolnią. Niech umysł się uciszy. Niech sny tej nocy będą łagodne, prowadzone przez Twojego ducha. Niech bezsenność odejdzie. Niech lęk się rozwieje. Niech emocjonalne ataki ustaną. Niech obecność Pana będzie tak realna, tak odczuwalna, że zmieni się nawet fizyczna przestrzeń. A jeśli ta osoba teraz płacze, niech wie, jej łzy są przez Ciebie zbierane. Twoje słowo mówi, że Pan nie gardzi skruszonym sercem. Przeciwnie, jesteś pomocą obecną w ucisku. I to w tej pewności modlę się. Bo to nie jest tylko modlitwa, to duchowa walka wygrana przez wiarę. To narodziny nadziei. I niech teraz każda komórka tego życia otrzyma nowy oddech. Niech emocje zostaną uzdrowione. Niech duch zostanie odnowiony. Niech dusza zostanie objęta. I niech ciało odpocznie z pewnością, że Pan jest na czele. Niech noc nie będzie już miejscem lęku, ale przestrzenią intymności z Bogiem. Chwilą, w której niebo spotyka się z ziemią, a serce znajduje ukojenie w sercu Ojca. Panie, nie wiem dokładnie, przez co ta osoba przeszła dziś, ale Ty wiesz. Ty widziałeś to, czego nikt nie widział. Ty rozumiałeś to, czego nikt nie zrozumiał.
I dlatego proszę Cię, objaw swoją miłość w głęboki sposób. Niech to życie doświadczy Twojej troski osobiście. Niech zobaczy Twoją rękę w szczegółach, w małych gestach, w niespodziewanych odpowiedziach, w niewidzialnych objęciach. Niech poczuje, że Ty jesteś Bogiem obecnym, Bogiem, który pociesza, Bogiem, który uzdrawia. Niech ta modlitwa wieczorna zostanie zapisana w duchu tej osoby jako moment przełomowy. Niech będzie modlitwą, która rozpoczęła proces emocjonalnego wyzwolenia, wewnętrznego uzdrowienia i odnowienia wiary. Niech to będzie noc, w której naprawdę odpoczęła. Noc, w której przestała walczyć sama i po prostu się poddała. Nie strachowi, nie bólowi, ale Twojej woli, która jest dobra, doskonała i pełna łaski. Panie, niech Twój pokój, który przewyższa wszelki rozum, strzeże tego serca i tego umysłu w Chrystusie Jezusie. Niech nic nie odbierze lekkości, która płynie z Twojej obecności. Niech nic nie przeszkodzi tej duszy odpocząć w Tobie. I niech każdy nowy dzień zacznie się odnowioną nadzieją, wzmocnioną wiarą i wdzięcznością za to, że Pan troszczy się o wszystko, nawet o to, co wydaje się zbyt małe, by było zauważone. To życie jest cenne. Ta dusza ma wartość. I nawet jeśli świat powiedział coś innego, Pan mówi, że jest kochana. I to wystarczy. To leczy. To przemienia. Jeśli ta modlitwa przemówiła do Twojego serca, jeśli w którymkolwiek momencie poczułeś pokój, pocieszenie lub ulgę, zapraszam Cię, abyś napisał Amen w komentarzu. Ten prosty gest jest sposobem na potwierdzenie swojej wiary, na powiedzenie, że wierzysz, że przyjąłeś, że jesteś w komunii z Bogiem. I co więcej, to sposób, by stać się częścią tej modlitewnej wspólnoty, która obejmuje tysiące żyć każdej nocy. Tutaj nie modlimy się sami. To wspólnota, która modli się razem, która wstawia się, która podtrzymuje siebie nawzajem w wierze i miłości. I teraz jesteś jej częścią. Od dziś nie musisz już stawiać czoła swoim bólom sam, bo każde amen napisane tutaj łączy się z tyloma innymi wołaniami i świadectwami, które codziennie wznoszą się do nieba. I wierzymy, że Bóg odpowiada. Wierzymy, że On widzi, że działa. Chcę Ci też przypomnieć, że jesteśmy razem każdego dnia, nie tylko wieczorem. Zaraz rano mamy specjalną modlitwę, byś rozpoczął dzień spokojem, kierunkiem i nadzieją. A wieczorem znowu gromadzimy się na modlitwie, kończąc dzień w Bożej obecności, oddając nasze zmagania i otrzymując odpoczynek dla duszy. Więc jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zrób to teraz. Włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnej modlitwy. Ten kanał to coś więcej niż filmy. To przestrzeń wiary, miejsce, gdzie niebo i ziemia spotykają się każdego dnia.
Miejsce, gdzie życie zostaje odnowione, rany uzdrowione, a zmęczone serca znajdują odpoczynek. Jeśli jeszcze nie napisałeś, zostaw w komentarzu swoją prośbę modlitewną. A nawet jeśli nie chcesz nic wyjaśniać, po prostu napisz: módl się za mnie. Bo tutaj każda prośba traktowana jest poważnie. Modlimy się razem, wierzymy razem. I co najważniejsze, idziemy razem tą drogą wiary. Niech pokój Boży będzie z Tobą. I pamiętaj, jutro rano znów tu będę i jutro wieczorem też. Twoja duchowa podróż trwa, a my będziemy przy Tobie. Do zobaczenia.